jedenastego sierpnia w godzinach nocnych Państwowa Straż Pożarna w Dzierżoniowie dostała zgłoszenie o pojeździe osobowym, który uderzył w latarnię na ulicy Batalionów Chłopskich w Dzierżoniowie. Po dojeździe na miejsce zdarzenia zgłoszenie potwierdziło się. Zastaliśmy pojazd osobowy stojący między szlabanami, między rogatkami na przejeździe kolejowym. Rzeczywiście kilkaset metrów wcześniej uderzył on w latarnię.
Dzierżoniów zgłoś się dla dwadzieścia dwa.
Po przejechaniu tych kilkuset metrów stanął na przejeździe kolejowym. Osoba podróżująca tym pojazdem opuściła pojazd przed naszym przyjazdem, znajdowała się poza pojazdem. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu akumulatora w pojeździe osobowym. Tutaj na chwilę obecną prowadzimy działania, bo na drodze na długości około dwustu metrów mamy rozlany olej silnikowy. Zespół ratownictwa medycznego działał tutaj również z nami na miejscu zdarzenia. Zajmowali się tą osobą poszkodowaną z tego pojazdu. Została ona zabrana przez zespół na dalsze badania. Droga na czas działań jest zamknięta w dwóch kierunkach. Ruch tutaj również kolejowy jest zamknięty, bo pojazd znajduje się między, między rogatkami tak naprawdę. Przyczyny okoliczności zdarzenia wyjaśnia policja. W działaniach udział brał dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zespół ratownictwa medycznego oraz patrol policji.